Tablica upamiętniająca poległych za wolność i demokrację w latach 1939-1945. Pomnik wraz z tablicą pamiątkową ku czci poległych w walkach II wojny światowej 1939-1945 został odsłonięty 22 lipca 1958 roku staraniem Społecznego Komitetu Uczczenia Poległych za Wolność i Demokrację w osobach Renée Skalska, Jerzy Machnikowski, Wacław Olszewski, Antoni Kamelski i Wacław Laskowski. Wcześniej, 25 czerwca 1958 roku, podjęto decyzję o posadowieniu pomnika na środku skweru przy fontannie jako najbardziej estetycznym miejscu w mieście. Postanowiono również o wmurowaniu płyty pamiątkowej z brązu na zewnętrznej ścianie kościoła. Do komitetu odpowiedzialnego za program powołano Jerzego Machnikowskiego, Renę Skalską, Franciszka Wójciaka i Wacława Laskowskiego. Za sporządzenie szkicu rysunkowego pomnika na tle dekoracji odpowiedzialny był mistrz Włodzimierz Szulecki. W uroczystości odsłonięcia pomnika wzięli udział przedstawiciele władzy, kombatantów, wszystkich grup społecznych, zawodów, młodzieży oraz mieszkańcy. Na tablicy pamiątkowej projektu 1949 roku rzeźbiarza Karola Tchorka z Serocka napisano: Mieszkańcom Nasielska, żołnierzom i bojownikom ruchu oporu poległym za wolność ojczyzny w latach 1939-1945 rodacy. 9 lipca 1976 roku miała miejsce w Nasielsku katastrofa lotnicza, którą upamiętniono napisem wyrytym na podstawie pomnika. Dnia 9 lipca 1976 roku zginęli śmiercią lotnika podporucznik inżynier pilot Ryszard Gruza, kapral podchorąży pilot Eugeniusz Janczak. Cześć ich pamięci, koledzy.